Nimpo! Os! Cześć mistrzowie i mistrzynie, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie tego materiału chciałem was poinformować, że od niedawna prowadzę zbiórkę na portalu zrzutka.pl na otwarcie pełnoprawnego warsztatu kowalskiego. Chciałbym to robić na pełnej, a na chwilę obecną ilość zamówień jest dość spora i czas oczekiwania niestety przy aktualnych narzędziach pracy dość mocno się wydłuża. Jeżeli jesteście w stanie dorzucić cegiełkę, będę w stanie szybciej realizować zamówienia oraz wykonywać bronie na jeszcze wyższym poziomie. Jeżeli jesteście w stanie dorzucić cegiełkę, serdeczne osnimpo.
Nimpo! Oc! Cześć mistrzowie i mistrzynie, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ninja, a w dniu dzisiejszym chciałem was na krótko poinformować o nowym produkcie w sklepie NinjaGames.pl. Dla niewtajemniczonych od pewnego czasu zajmujemy się produkcją broni białych na indywidualne wasze zamówienia i też mamy częściowo ofertę zamieszczoną na Marketplace oraz na OLX-ie. Zapraszam serdecznie niewtajemniczonych do zerknięcia w opis materiału. Otóż mistrzowie i mistrzynie, dużo osób z Was prosiło mnie, abym przygotował coś na wzór toporka wikinga i właśnie taki oto toporek tutaj mamy. Tak się prezentuje. Mamy go podwójnie zakonserwowany, jeżeli chodzi o trzonek, olejem, a następnie pomalowany specjalną farbą do drewna. Ostrze tak wygląda. Szczegółowe parametry znajdziecie w opisie tego materiału. Ta broń jest przygotowana na indywidualne życzenie klienta. Julek, pozdrawiam serdecznie. Zapraszam również do zerknięcia na kanał Dżuljan PL. Link znajdziecie w opisie materiału. Właśnie do tej osoby powędruje ten toporek. Tak więc, jeżeli chcielibyście zostać wikingami i mieć toporek w całkiem przystępnej cenie, to zapraszam Was serdecznie do złożenia zamówienia. Takim toporkiem możecie pochwalić się choćby przy grillu wśród znajomych, czy też wybrać się na jakąś przejażdżkę, na jakieś różnego rodzaju rekwizycje, jakieś przedstawienia, pokazy. Też taki toporek świetnie się nada. Jak sobie go powiesicie, to myślę, że też będzie ładnie się prezentować przy kominku. Tak więc cóż, nowość w sklepie, tak właśnie się prezentuje. Oplot mamy tutaj wykonany z prawdziwej skóry, tak samo te paski tutaj. Indywidualnie możemy też przygotować wzór na Wasze życzenia. Trzonek osadzony tutaj w środku na dwóch wielkich śrubach, a także i zalany w środku tutaj specjalnym włóknem szklanym. Takie właśnie otóż tutaj mamy dzieje. Zamówień jest bardzo dużo, tak więc staram się je nadrobić. Szlifierka taśmowa już do mnie wędruje, więc myślę, że czas pracy powinien się na dniach już nieco polepszyć, więc po prostu będę w stanie szybciej już do Was realizować zamówienia. Serdecznie dziękuję również wszystkim osobom, które wspierają mnie na portalu zrzutka.pl. Organizuję tam zrzutkę na warsztat kowalski. Jeżeli jesteście w stanie dorzucić cegiełkę, z góry serdeczne osnimpo. Link znajdziecie w opisie materiału. Okej, a ja tymczasem idę coś urąbać tym toporkiem. Trzymajcie się ta i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Osnimpo!